Siedzę teraz w tej metalowej puszce, zwanej polonezem. I prawdę mówiąc, nie chcę nawet spoglądać w lusterko wsteczne. Ale nie mam wyjścia, muszę tutaj opuścić ten pojazd i coś wam pokazać. Patrzcie na to. Patrzcie na tornado, które się pojawiło niedaleko naszego gospodarstwa. Jest w tej chwili w lesie, ale od naszego gospodarstwa dzieli je tak naprawdę szerokość dwóch pól. To jest bardzo, bardzo blisko. I ja nie wiem, co się za chwilę stanie. Ja nie wiem, czy to tornado będzie zmierzać w naszą stronę, czy zniszczy całkowicie nasze gospodarstwo, czy pójdzie gdzieś dalej. Jedyne, co mi pozostaje, to czekać. W tej chwili nawet nie mam ochoty nic robić na gospodarstwie, bo nie wiem, czy za chwilę po prostu nie będzie to koniec. To jest setny odcinek z serii z dziadkiem. I bardzo bym chciał, żeby to nie był ostatni materiał, ale jeżeli tornado pójdzie w tamtą stronę, to nie zostanie nic z naszego gospodarstwa. Wtedy problem drogi i zniszczenia obory, a właściwie jej zburzenia, nie będzie miał tak naprawdę żadnego znaczenia. Jestem teraz na gospodarstwie. W oddali widzę tornado. Jest dokładnie nad garażem maszyn. Jest dokładnie tam. I nie wiem, co się za chwilę wydarzy. Jedyne, co mi przychodzi w tym momencie do głowy, to spróbować wyjąć drona, który jest u mnie w, gdzieś tam na, w pokoju, gdzieś na poddaszu i spróbować się tutaj wzbić. Tutaj jest jeszcze spokojnie. Na dwadzieścia trzydzieści metrów prawdopodobnie byłbym w stanie podlecieć i zobaczyć, co się dzieje. Być może to spowoduje, że będę nieco lepiej w stanie ocenić sytuację. Minęło mniej więcej piętnaście minut. W tej chwili latam sobie tym dronem i spróbuję gdzieś się zbliżyć wokół tego tornada. Pierwsze wiadomości są naprawdę dobre. Wszystko wskazuje na to, że tornado idzie w stronę lasu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie będę w stanie podlecieć zdecydowanie bliżej, ponieważ wtedy będzie mnie po prostu mogło zdmuchnąć. Wygląda jednak na to, że tornado w tym momencie będzie chciało przekroczyć drogę. Drogę, którą gmina jeszcze niedawno odmalowała, co prawda nie do końca. Ale tutaj częściowo jest już naprawdę ładny asfalt. I przy okazji ładne linie. W tym momencie są one mokre. Widzicie, jak tornado szaleje tam dosłownie kilkanaście, może kilkadziesiąt metrów przede mną. Jest bardzo niebezpiecznie. Ja muszę się wycofać, ale plus jest taki, że najprawdopodobniej tornado jednak zmierza w północno-wschodnią stronę. Tam, gdzie nie ma ludzi. Jeśli kierunek wiatru się nie zmieni, to będziemy bezpieczni. W międzyczasie zjadłem coś, wróciłem do domu, wrzuciłem drona z powrotem do szafy, no i się wypogodziło. Poszedłem też do kuchni i przygotowałem porcję Holy, żeby mieć energię na cały dzień. Dziś wybrałem energetyka, ale w ofercie mają też milkshakes, hydration, a także iced tea na bazie prawdziwej herbaty. Każdy znajdzie coś dla siebie. Holy to napoje zero cukru, które bardzo łatwo przygotować. Wystarczy wsypać porcję do shakera, dodać pół litra wody, wymieszać i gotowe. Nie trzeba kombinować jak złodzieje z tartaku.
A skoro już o shakerze mowa, to często dorzucają go za darmo do starter seta albo do wybranych smaków. I nie patrz na cenę na ekranie, bo z moim kodem masz od razu dodatkowe dziesięć procent zniżki. Do tego zbliżają się święta, czyli czas kolejnych promocji od Holy. Możesz zgarnąć świąteczną bombkę albo shaker termiczny. A jakby tego było mało, właśnie wpadły zupełnie nowe smaki. Oczywiście już je zamówiłem, więc niedługo razem sprawdzimy, które wchodzą najlepiej. Na razie czekam na kuriera i lecimy dalej z robotą. Bardzo szybko się wypogodziło. W tej chwili jest praktycznie bezchmurne niebo, aż ciężko mi w to uwierzyć, bo w prognozie, pokazy-, poka-, w prognozie pogody pokazują, że wciąż jest duże zachmurzenie. Ale w sumie po burzy może tak być. Wiecie co? Ja muszę tam iść. Ja muszę zobaczyć, co się tam tak naprawdę wydarzyło, jak to wygląda. Idę do dziadka najpierw ustalić wszystkie szczegóły, a potem czeka mnie najprawdopodobniej mała wycieczka do lasu. Dziadek, widziałeś? Tornado przeszło bokiem. My to naprawdę mieliśmy tutaj dużo szczęścia.
A widzisz, a mówiłem, ten alert C N G się sprawdził.
R C B, dziadku, R C B.
C N G, R C B, H W D, jedno i to samo. Ważne, że ostrzegli. Człowiek by nie uwierzył, że takie rzeczy u nas, tornado, normalnie jak w Ameryce.
Dobrze, że nam domów nie ruszyło, drzewa położyło, ale to nic w porównaniu z tym, co naprawdę mogło być.
No, przygniotło mi tam kiedyś jedną jabłonkę i kawał stodoły dachówki zerwało, ale jak przeżyliśmy bez większej szkody, to ja dziękuję Panu Bogu.
W takim razie ja jadę do lasu zobaczyć, co tam jest naprawdę powalone. Muszę sprawdzić, ile tego drewna leży, no i przede wszystkim, czy drogi są przejezdne.
Ty uważaj na siebie tam. W lesie po takim wichrze to wszystko może wisieć, trzymać się na jednym patyku. Jak wejdziesz pod takie drzewo, to ci może spaść na łeb.
Dziadek, spokojnie, ja się tylko jadę tam rozejrzeć. Jak będzie źle, to na pewno za chwilę wrócę.
No to jedź, zobacz, ale jak zobaczysz, że coś jest nie tak, od razu wracaj i nie cwaniakuj.
Dobrze, dobrze, naprawdę, zadzwonię jak wrócę.
I pamiętaj, alerty C N G to nie żarty.
Dziadku, R C B.
No mówię przecież.
Swoją drogą, jak tylko pogadałem z dziadkiem, to znowu się zachmurzyło, więc ewidentnie tamto bezchmurne niebo było tylko i wyłącznie kwestią przypadku. Podejdę sobie do Poloneza, pojadę nim, bo chyba to jest najlepszy pojazd do tego typu wycieczek. Słuchajcie, ja nie wiem, czego się spodziewać. Ja nie wiem, co tak naprawdę wydarzyło się w lesie. Słyszałem też, że jakieś drzewa się powaliły, że jakieś drzewa się przewróciły, ale ja naprawdę mega się cieszę, że gospodarstwo jest całe. Zobaczcie przy okazji na tą słomę, jak ona wygląda. Ona jest w tej chwili taka wręcz brązowa. Popatrzcie tylko na to. Ona jest zniszczona. Po prostu.
Ona się do niczego nie nadaje. Ona nie jest już taka żółta, jaka była wcześniej. Ona jest taka ciemna, brązowa. Ona się nadaje tylko do przeorania, tak mi się wydaje, bo nie mam dla niej jakiegoś innego zastosowania. No, po prostu nie wiem, czy cokolwiek byłbym w stanie tutaj z nią jeszcze zrobić. W każdym razie, to nie jest teraz w ogóle istotne. Nasze gospodarstwo przetrwało. To jest najważniejsza informacja dnia dzisiejszego. A ja teraz muszę wjechać do lasu i ja totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Ja nie wiem, czy w tym lesie będziemy mieli przejezdną drogę, czy za chwilę będziemy mieli przewrócone drzewa. Wjechałem na drogę. Nie jest źle. Ja tu mogłem wjechać, czekajcie, ja, ja się tu zatrzymam. Zatrzymam się tu na boku. Linia drogowa bardzo ładna, świeżo odmalowana przez gminę. Tutaj były starte linie, ale już są znowu dobre. Kurczę, nie wygląda to jednak najlepiej. Początek był fajny, ale faktycznie nie można chwalić dnia przed zachodem słońca. Patrzcie dalej. Tu już jest drzewo. Tutaj jest drzewo, jest podwójna ciągła, czyli na tym zakręcie jest powalone drzewo. Jest jedno zwalone drzewo tutaj. Pytanie, czy nie będzie tego więcej. Spróbuję jakoś przejść dalej, przez te gałęzie. Kurczę, coś za dużo tych gałęzi. No tak. No tak, mamy kolejne. Mamy kolejne drzewo. I to chyba nie jedno. Tu jest ich więcej. Oj, tu jest ich dużo więcej. Patrzcie na to. Tutaj jest jakieś takie drzewo grube, potężne. Tam jest malutkie. Tam widziałem malutkie drzewo. Patrzcie, tu, tu, tu jest malutki pień. I ono jest pod zupełnie innym kątem, czyli tutaj na pewno są kolejne dwa, trzy drzewa. Może nawet więcej. Ciężko je tu policzyć w ogóle w tej chwili. Tu jest kolejne przewrócone. W ogóle te drzewa są przewrócone czy bardziej połamane? O, proszę, następne. To jest złamane, jak widzicie, w tym miejscu, ale zaczyna się przejaśniać. Zaczyna to wyglądać naprawdę lepiej. Patrzcie tutaj. Jest jeszcze jedno złamane, ale tylko jedno. Ja podejdę tu kawałek dalej, może... No jeszcze, jeszcze jedno. No czyli z siedem drzew pewnie blokuje drogę. Dalej jest czysto, jest na wyjeździe z lasu, czyli słuchajcie, to tornado przeszło po prostu przez las. Tornado przeszło, przeszło przez las i tyle. Zobaczę teraz jeszcze, jak to wygląda tutaj w lesie. Czy przypadkiem gdzieś tutaj nie mamy jakiejś takiej, wiecie, ścieżki potornadowej, tak to bym nazwał. Oj, chyba jest. Chyba jest, patrzcie, jest złamane jedno, złamane drugie, tam jest trzecie złamane, tam leży na boku. Czyli jednak tornado tutaj weszło, tu się pojawiło. Widzicie zresztą, jakie są szkody na polu. Patrzcie na to. To nie jest w ogóle moje pole. To nie jest w ogóle moje pole, a zobaczcie, jak dużo szkody wyrządziło tornado. Ile plonów tutaj zniknęło, a przecież to są ziemniaki. Tutaj po prostu nie będzie ziemniaków na dużej części pola. No niestety właściciel nie będzie zadowolony, ale to nic. Trudno. Najważniejsze, że jak to mówią, wszyscy żyją. W każdym razie na pewno będzie trzeba zamknąć drogę. Na pewno będzie trzeba wjechać tutaj ciężkim sprzętem, bo nie ma innej możliwości. Droga jest w tym momencie totalnie nieprzejezdna. Teoretycznie ja powinienem się tym zająć. Praktycznie gmina też. A realistycznie kto się tym zajmie? No wiadomo, że ja, tylko oczywiście z ramienia O S P, bo nie ma innej możliwości. Więc słuchajcie, ja wracam teraz na gospodarstwo. Wsiadamy sobie do auta.
Zamykamy drzwiczki, jedziemy. Jedziemy na gospodarstwo, jadę powiedzieć dziadkowi, jak wygląda sytuacja, no a potem jedyne, co mogę zrobić, to po prostu przyjechać tu i zacząć ciąć drzewo. Jestem naprawdę szczęśliwy, że nic więcej się tutaj nie stało, że nikt nie ucierpiał. Bo tamte tereny dalej na wschód są niezamieszkałe, tam tornado praktycznie nie miałoby kogo dosięgnąć. Więc tak naprawdę to nic się nie stało. Te parę drzew, które sobie leży, to to nie jest problem. To jest naprawdę dużo, dużo szczęścia. A i tym razem podjechałem sobie od tej strony na gospodarstwo. No to już nie mam wyjścia. No teraz to ja już muszę otworzyć tę bramę. Otwieraj się. Sezamie, otwórz się. Jest, dobrze. Sezamie, otwórz się. Takie hasło trzeba powiedzieć. Następnym razem powiem gadzie, otwórz się. I może wtedy to zadziała. Mniejsza z tym. Lecimy do dziadka, bo trzeba z nim pogadać i powiedzieć mu, jak wygląda sytuacja. O, dziadek, dobrze, że jesteś. Słuchaj, wróciłem z lasu i powiem ci, że tornado wyryło taką ścieżkę, że głowa mała. Normalnie jakby buldożerem tam przejechać. Większość drzew jest połamana. Zostały tylko miejscami kikuty do wycięcia.
No proszę cię, aż tak?
No serio. A droga jest totalnie nieprzejezdna, ta asfaltowa, którą tam gmina zrobiła jakiś czas temu. Leży tam tyle drzewa, że nawet ciągnikiem tam nie przejadę. Kłód jest tyle, że będziemy to sprzątać dobre pół dnia, jak nie dłużej.
To nie ma na co czekać, ja zaraz zadzwonię. Za chwilę tu będzie auto do transportu, takie większe z dźwigiem.
O, dziadku, super, to dobrze, że zawołasz to auto, bo sam to bym się chyba tam zakopał po uszy.
No, inaczej się tego nie ogarnie. Jak tornado zrobi robotę, to trzeba później po nim sprzątać.
No dobra, to ja jadę w takim razie zamknąć drogę, żeby przypadkiem nikt tam teraz nie wjechał, chociaż tyle mogę zrobić, póki nie będzie auta.
Jedź, jedź. I tylko uważaj, bo tam wszystko może jeszcze wisieć po wierzchu.
Dziadek, spokojnie, teraz to już naprawdę wiem, gdzie jechać i czego unikać.
No to dobrze, a ja dzwonię po auto. Za chwilę tu będzie.
Dobra, nie ma co. W takim razie podjadę sobie do O S P, tam jest bus, tam powinienem znaleźć też na pewno jakieś pachołki i zobaczymy tak naprawdę, co wezmę stamtąd. To jest dobre pytanie. O, sąsiad mi tu macha, wiecie co? To jak sąsiad mi macha, to ja jeszcze do niego podejdę, bo ewidentnie jest ciekawe, co się tutaj dzieje. Mógłby se tu furtkę zamontować, byłoby trochę łatwiej, a nie, że ja muszę teraz całą inwestycję obchodzić. No ale dobra, przynajmniej z nim pogadam.
O, siema. Jak tam żniwa? Udało ci się w końcu wszystko skończyć, czy ta pogoda totalnie rozwaliła plany?
Wiesz co, udało się, udało. Skosiłem wszystko, ale część słomy będzie do wyrzucenia. No, przemokła totalne, przewiało ją trochę, trudno. Ale wiesz co, mogło być sto razy gorzej.
No to chociaż tyle. A słoma... No szkoda, ale przy takim wichrze to cud, że w ogóle dało się coś uratować.
Nie no, dokładnie. I wiesz co, jeszcze raz ci dziękuję za tą pomoc przy tym koszeniu. Bez ciebie bym na pewno nie zdążył przed tą burzą.
Daj spokój, chłopie. Pomogłem, bo widziałem, że trzeba. A wiesz jak jest, raz ty pomożesz, raz ja. Tak to powinno działać.
No jasne.
A masz jakieś większe szkody? Coś ci tornado porobiło?
Wiesz co, na podwórku to nie ma tragedii, bo praktycznie nic się nie stało, ale w lesie roboty to będzie na parę dni. Droga jest zawalona totalnie, drzewa są powykręcane, tornado przeszło konkretną ścieżką. Jadę właśnie zamknąć drogę, żeby się tam nikt nie wpakował.
No to pięknie. To ja nie zazdroszczę. W lesie po takim czymś to jest Armagedon.
No dokładnie, no tak to niestety czasem wygląda.
Jakby co, to daj znać. Jak będę miał chwilę, to mogę podjechać pomóc przy tym drewie. Choćby godzinę, dwie.
Słuchaj, naprawdę dzięki. Jak ogarnę te wszystkie rzeczy, to się odezwę. Mega fajnie, że chcesz mi pomóc.
Spoko, trzymaj się tam i uważaj w tym lesie, bo po takiej zawierusze wszystko jest niepewne.
Jasne, na pewno będę uważał, dzięki. Aż dziwne, że tutaj wody nie przybyło, chociaż też mam wrażenie, że jakoś ta droga to jest jeszcze mniej równa niż była wcześniej. No ale trudno. Patrzcie, jak to pozarastało, patrzcie, jak to jest zniszczone. Tutaj gmina też odmalowała linię, ale jakoś tak trochę inaczej. Nie podoba mi się to, było fajne rondo, teraz go nie ma tutaj, ten szeroki pas, jak kurde lotnisko dla Jumbo Jetta. Wiem, że w tym momencie to nie muszę się tak spieszyć na ostatnie złamanie karku, no bo tak naprawdę kto miałby wjechać tamtą drogą? No ale to nic, no i tak trzeba tam podjechać, i tak trzeba się rozejrzeć. Swoją drogą mnie mega ciekawi, czy ktoś nie będzie chciał nam buchnąć tego drzewa. Ale to jest temat na za chwilę. Zastanawiam się teraz tylko, nie no nie będę brał wozu bojowego, no bez przesady. Chociaż teoretycznie mam takie prawo. Jakbym bardzo chciał, to bym mógł. Tylko ja może chyba tego busa wezmę. Podejdę sobie tu. Zobaczę, co jest w środku. O, otworzymy sobie drzwi. Jak to tu wygląda? Jest sześć pachołków. Wystarczy. Wystarczy, więcej mi niczego nie trzeba. Dokładnie to jest mi potrzebne. Mam busa, mam sześć pachołków, więc ja potrzebuję właśnie te sześć pachołków. Weźmiemy sobie, patrzcie, straż. Nawet mamy rejestrację taką, strażacką typowo. Także brakuje mi tutaj tylko kogutów, brakuje mi tutaj tylko tych niebieskich świecidełek, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No ale cóż, no, nic nie poradzę. Na razie dostaliśmy taką wersję, powiedzmy, cywilną, przynajmniej rejestrację mamy ro- taką rozpoznawalną. No ale dobra, no to jest akurat w tej chwili najmniej istotne. Ja od razu pojadę sobie teraz w lewo szybciutko, tutaj o, tutaj pyk i lecimy, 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 lecimy. Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że ja muszę się jakoś tam dostać. Ja muszę jakoś dostać się tak z jednej, jak i z drugiej strony, żeby zamknięcie drogi miało sens. Generalnie zamknięcie tej drogi, nie wiem, w którym miejscu powinienem zrobić. O! Tu nawet nie ma, słuchajcie, linii. No ale tutaj do tych pól to można by sobie było dojeżdżać, więc na pewno nie muszę zamykać tego fragmentu. Ale wydaje mi się, że tutaj, gdy rozpoczyna się wjazd do lasu, to właśnie tutaj pasowałoby te pachołki postawić. Dokładnie w tym miejscu, tak. Tutaj sobie to zrobimy. Odczepię oczywiście teraz jeszcze pasy w ten sposób. I wezmę pierwszy pachołek, tu postawimy.
Drugi pachołek strażacki postawimy kawałeczek dalej. Jeszcze tam łopatę mamy, ale to łopatą też się nie będę jakoś bardzo mocno przejmował. Dobra. I brakuje mi jeszcze trzeciego pachołka. O! Wezmę go i postawię tu. Żeby na spokojnie można było wjechać, ale żeby każdy wiedział, że droga jest zamknięta. No wiecie, takie prowizoryczne zamknięcie drogi, ale w zupełności mi tutaj wystarczy. Teraz tylko pojawia się jeden problem. Czy ja będę w stanie w ogóle jakoś przejechać tam na drugą stronę? Bo wiecie, nie chce mi się objeżdżać całej wioski, bo nie mam nawet na to czasu. Tym bardziej, że tam akurat to mogę postawić po prostu wóz strażacki i tyle. Mogę postawić tego, ten bus. Wiecie co? Muszę tu coś sprawdzić. Czy ja jestem w stanie przejechać po prostu tędy? Bo przez ten las na pewno będę w stanie, tylko pytanie, czy gdzieś tutaj nie ma jeszcze powalonych kolejnych drzew. Także szybciutko tutaj, boczkiem pola, oj, żeby się nie zakopać w tych ziemniakach, bo może być nieciekawie. Tu naprawdę można się zakopać. Tutaj jakbym tam wjechał, to może się okazać, że ja stamtąd nie wyjadę i byłby duży problem. Teraz tylko tutaj jakoś w prawo. Mam nadzieję, że to pójdzie, słuchajcie. Jeszcze kawałek. Kurde, tu jest jakaś ścieżka. Ja tej ścieżki nie kojarzę. Jak ja mam stąd wyjść? A, dobra, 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 dobra. Tędy wyjedziemy. Tędy wyjedziemy, ale to trzeba zrobić precyzyjnie. Tutaj powolutku, między tym drzewem, między tym... Tutaj i już jesteśmy na drodze. No, jeszcze kawałeczek, jeszcze jedno drzewo. Tu, jest. Wyjechałem. No i dobra, jestem w takim razie na miejscu, więc na pewno tutaj będzie można sobie ustawić. Czekajcie, jakbym włączył home? Nie, nic takiego się nie dzieje. Żadnych kogutów tutaj nie ma, ale to nic. No, nawet nie będę wołał policji ani nic takiego, nie ma takiej potrzeby. Słuchajcie, postawię po prostu busa w tym miejscu. Droga jest zamknięta, więc przynajmniej jeden temat mamy z głowy. A dziadek mówił, że ogarnie nam teraz pojazd do transportu drewna. Wracam na gospodarstwo i sprawdzam, czy on już jest. No słuchajcie, dziadek nie kłamał. Co prawda zostawiony ten pojazd jest z drugiej strony gospodarstwa, ale jest! I to jest, słuchajcie, chyba jeden z moich najbardziej znienawidzonych pojazdów do transportu drewna. No ale cóż, nie, nie mam innego wyjścia. Skoro dziadek jest taki drwal, skoro on potrafi ogarnąć tyle różnych rzeczy, to ja się też będę musiał tego nauczyć. Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że dostałem tutaj od dziadka taki oto pojazd. To jest maszyna, która jest wyposażona w taki oto chwytak z tyłu, w taki dźwig, w taki H D S. Wiecie dobrze, że grałem na przykład w Lipinkach, nie, czekajcie, grałem w Polankach i tam musiałem korzystać z tego właśnie sprzętu, musiałem się nauczyć korzystać z niego, musiałem się nauczyć, jak należy go obsługiwać i nawet w miarę mi to wychodziło. Tutaj sytuacja jest jednak nieco inna, ponieważ będę musiał wjechać do lasu i tam operować. Każda kłoda będzie mogła mieć różną długość, no bo siłą rzeczy przecież te kłody nie będą miały jednakowej długości. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądać. Na początek muszę tam wjechać, zobaczyć, czy w ogóle jestem w stanie tutaj ogarnąć, ogarnąć jakieś sytuacje. Kurczę, ciasno było. Jeszcze tam widziałem jakieś drzewo, które było złamane. Kurde, zaparkowałem sobie tam, że tak, że teraz ciężko będzie mi tu przejechać, ale dobra, udało się.
No i trzeba będzie zrobić rozeznanie. Trzeba będzie zrobić rozeznanie, bo szczerze mówiąc, to ja się spodziewam, że tego drzewa może być naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zaparkuję sobie na razie tutaj, na spokojnie. I wydaje mi się, że pierwszą rzeczą, którą trzeba będzie zrobić, to po prostu pozbyć się gałęzi. Zobaczcie. Mamy tutaj dużo gałęzi, ale nie tak, nie, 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 to trzeba zrobić inaczej. Pyk i lecimy. Mam nadzieję, że teraz gałęzie znikają. No znikają czy nie? E no, nie znikają. Co jest? Gałęzi się chce pozbyć. O, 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 teraz, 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 teraz. Nie tak. Gałęzi uci- gałęzie chcę uciąć. Tak, dobra. Duże drzewo. Gigantyczne drzewo. No i co? Znikają, znikają, idą, znikają. Bardzo dobrze. Idę wzdłuż tego pnia, żeby się pozbyć gałęzi, żeby na spokojnie można było tutaj czy- czymś wjechać i... Jest cała kłoda. Jest cała duża kłoda. Jest pierwsze drzewo, które się zwaliło. Skąd ono w ogóle się przewróciło? Aha, stąd, okej. Czyli to drzewo też będzie do wycinki, no bo nie ma innej możliwości, ale dobrze, no to nie w tej chwili. Idziemy dalej. Co tu jeszcze jest? Jakieś kolejne, tym razem, o kurczę, jak to na takiej, takiej nienaturalnej wysokości, ale dobra, idzie, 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 idzie. Oj, coś się zablokowało. Aha, zablokowało się dlatego, że tu jest kolejne. Masakra, ile tego jest? Dobra, idziemy, utniemy to. Poszło. To teraz tu i spodem. I spodem. Ciekawe, ile w ogóle tych drzew tutaj będzie. Mam nadzieję, że ja przejdę jakoś dalej. Nie, nie przejdę. Nie przejdę, słuchajcie. To w takim razie trzeba to uciąć. Raz. Pyk. Już jest ucięte. I lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy. No, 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 ja chcę to uciąć. Idzie, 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 idzie. I następne drzewo tu jest. Tu jest następna kłoda. Tu jest następna kłoda, słuchajcie. To też nie jest dobrze, bo to oznacza, że będzie tego więcej. To oznacza, że będzie tego więcej. Teraz tak pod kątem muszę jakoś spróbować te, te, te gałęzie wycinać. Kurczę, za każdym razem on chce mi całe drzewo ciąć. To też niedobrze. To też niedobrze. No trudno. Zaraz sprawdzę. Od, od drugiej strony może. Może tak. O, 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 poszło, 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 poszło. Idzie, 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 idzie. Bardzo dobrze. Z tej strony się udało. Tam kolejne drzewo jest jakieś, ale nie wiem, czy nie, czy nie obok. Dobra. Dobra, tu jest fajnie. To teraz tak, droga, bo to drogę trzeba przede wszystkim udrożnić. Jak to wygląda w, te, w ten sposób. Tutaj. No powiem wam, że tych gałęzi tu jest ogromna ilość. Dobra, idzie, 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 idzie. Poszło. Czy tutaj nie ma jeszcze jednej? No jest. No patrzcie, jeszcze tu jest jedna kłoda. Jeszcze tu jest jedna kłoda. Teraz pozbędę się gałęzi z tego. Dalej nie przejdę, bo mnie blokuje. Ale to nic. To już jest naprawdę tylko jedna. Tyle to już sobie damy radę. Tyle to już sobie damy radę. Dobra. Czyli tak, tutaj jest względnie ogarnięte, bo jest tych kłód kilka. Nawet to w sumie nie wygląda tak tragicznie. Chodźmy więc dalej, zobaczmy jeszcze, co jest w tym miejscu.
Tu też jest duża kłoda, tu też jest bardzo duży kawałek drzewa. Spróbuję to wyciąć szybko, to znaczy odgałęziować, żeby tego nie było. I chyba mi to nawet wyszło. Jest, gotowe. A, jeszcze jedno, jeszcze jedna kłoda, jeszcze jedno drzewo. Ale tu będzie roboty, ale to nic, damy sobie jakoś radę. Teraz szybko tutaj przejść, obciąć te wszystkie gałązki. Nawet nie do samego końca, bo to przede wszystkim drogę trzeba udrożnić. Dobra, to teraz tak, tniemy to tu. Ile to będzie miało długości? Ile to będzie miało długości? Czy ja to będę w stanie wziąć naraz? Czy ja ten kawałek będę w stanie wziąć naraz? jedenaście metrów, osiemdziesiąt centymetrów, nie ma szans. Także lecimy na dwa. pięć osiemdziesiąt, sześć i jeden. Jakbym miał miarkę w oczach. Idealnie. No to teraz trzeba pociąć kolejne fragmenty. Tutaj myślę, że na trzy. Pierwsze cięcie tu. Drugie cięcie gdzieś na środku. Pyk. Przy okazji, jaka szeroka jest droga? No, cztery i pół metra. No to pas ma w okolicach czterech metrów. Bardzo szeroki, fajny. Dobra, trzecie cięcie robimy tu. I drzewo gotowe do, do wywózki. Teraz z tym drzewem będzie większy problem. Patrzcie, co się tu stało. To drzewo leży jedno na drugim, a to drugie leży na trzecim. Jaki Tetris się tu zrobił? No to ja utnę najpierw tutaj. To się troszkę, jak widzicie, przesunęło. To nawet na trzy razy chyba będę musiał pociąć, więc najpierw tak. Tutaj, kurczę, sześć metrów dziesięć, zostawiamy. Teraz tu. Tu utniemy na boku, pyk. Od razu dalej. No i mamy to. Jeszcze tu, myślę. Potem będzie trzeba przyjechać tutaj jakąś ładowarką i to posprzątać, no bo zobaczcie, ile trocin tutaj będzie, ale to akurat nie jest problem, bo też sobie to zagospodaruję jakoś. To pocięte, to pocięte, to jest, to jest niepocięte. Patrzcie na to. Tutaj mamy piętnastometrowy kawałek, więc to w ogóle utnę raz tutaj. Teraz utniemy, a może i nie, nie, sześć osiemdziesiąt. Dobra, sześć osiemdziesiąt damy radę. sześć osiemdziesiąt sobie poradzimy. Jakoś to pójdzie, więc jeszcze to na pół, bo tu było akurat osiem trzydzieści. No i słuchajcie, chyba wszystko. A nie, jeszcze ten jeden fragment. Jeszcze ten jeden fragment. Jakby go tutaj uciąć? Ja go utnę na środku. Tutaj sobie go utnę. Teraz mamy cztery dwadzieścia. No, szerokość pasa cztery dwadzieścia to jest, słuchajcie, konkretnie jak na autostradzie. No i dobra. Słuchajcie, mamy to. Ja szybko lecę do dziadka, bo mam pewne przeczucie. Co jeżeli nam ktoś to drewno po prostu ukradnie? Dziadek, słuchaj, sprawa jest. Musimy się przyjrzeć temu naszemu drewnu, które leży sobie teraz w lesie. Bo tyle tego tam leży, że aż się prosi, żeby ktoś próbował coś nam ukraść.
O, właśnie, ja też o tym myślałem. Po tych ostatnich cudach, co się w tartaku działy, to już człowiek niczego pewien nie jest. Teraz to każdy by chciał za darmo coś uszczknąć.
No właśnie, dlatego zamontowałem dwie kamery. Dwie z zasięgiem na całą drogę i jeszcze kawałek polanki. Jak ktoś coś będzie kombinował, to wszystko się nagra.
A, to dobrze zrobiłeś, bardzo dobrze.
No chociaż tyle, że będziemy wiedzieć, czy ktoś się tam nie kręci. Drewno jest, wiesz, dobrym pieniądzem. A szkoda by było, żeby przez czyjeś kombinacje miało nam nagle zniknąć.
No pewnie, że szkoda. Teraz każdy patrzy, gdzie tu coś capnąć, a jeszcze po takim wichrze. Tyle ludzi się kręci po okolicy, że ho ho. To dobrze, że te kamery założyłeś, przynajmniej będziemy mieli oko na to wszystko.
Dokładnie. Jak już ktoś przyjdzie bez zapowiedzi, to przynajmniej będziemy wiedzieć, kto i po co. A tak, to ja zawsze będę w stanie tam po prostu od razu podjechać.
I słusznie, bardzo słusznie. Mnie to od razu lżej na sercu, bo nie chcę, żeby drewno nam zniknęło, zanim jeszcze zdążymy je posortować.
Dziadek, spokojnie. Wszystko mamy pod kontrolą.
No, to mi się podoba. Tak trzeba działać, bo pieniądze nam są bardzo potrzebne.
Zdecydowanie będzie trzeba się dobrze przyjrzeć, czy ktoś przypadkiem nie chce nam tego drewna buchnąć. Pamiętacie na pewno różne historie, które się tutaj wydarzyły. Pamiętacie, że przecież z tartaku drewno nam już zginęło. Więc teraz, gdy zrobimy dostawę, to na pewno będzie można dokładnie się przyjrzeć, czy ktoś nie będzie chciał się połakomić na to drzewo. Ale żeby nie było, ja spróbuję załadować chociaż ze dwie kłody jeszcze dzisiaj. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tutaj jest stosunkowo ciasno. Naprawdę tu jest ciasno. Tutaj ładowanie nie będzie proste. Siedzę sobie teraz tam na górze, a jeszcze mi tutaj, słuchajcie, Courseplay chce się wyładowywać i wyskakiwać. Oj nie, tak się bawić nie będziemy. Dobra, to lecimy, bo nie ma na co czekać. Trzeba tutaj zrobić porządek z tym drzewem. Najpierw wezmę sobie pierwszą kłodę. Pyk! I gotowe. I już jest. I już ją trzymam. Jak to się wszystko rusza! Słuchajcie, z tej perspektywy tutaj, jak się siedzi... A czemu ja mam kamerę w tym miejscu, a nie tam, gdzie ten gostek? Przecież to ja tu siedzę. Halo! Dlaczego kamera mnie pokazuje właśnie w ten sposób? Nie powinno to tak wyglądać. Co to za jakaś kamera, słuchajcie, z powietrza? Ja sobie siedzę, a to mnie pokazuje jakoś inaczej. No, dziwne, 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 co? Ale to nic. Teraz tutaj cofnąć, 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 cofnąć. Jeszcze trochę w prawo. Obrócić. Odrobinkę do tyłu i możemy puścić. No i pięknie. Pierwsza kłoda jest już załadowana. Zostało tylko pewnie jakieś pięćdziesiąt, ale to zrobimy już pewnie następnym razem. Trzymajcie się. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo na pewno takie będą. Cieszę się, że to już jest sto odcinków. No i w gruncie rzeczy fajnie, że będą kolejne, że gospodarstwo nie jest zniszczone. Do zobaczenia.